Nasza historia zaczęła się 15 lat temu w Cieszynie, czyli tutaj, gdzie tu jesteśmy aktualnie. Zajmujemy się plecionkarstwem, plecionkarskim rzemiosłem. Nazwa Serfenta jest tajemniczą grą słów. <laughs> My często mówimy, że Serfenta to znaczy przygoda, dlatego że u nas bardzo dużo się dzieje. Nasza praca jest bardzo zmienna, każdego dnia robimy coś innego. Tudzież mamy taką odpowiedź, że Serfenta, czyli surf and tea, czyli surfujemy i <laughs> pijemy herbatę. Tak naprawdę wiele lat temu grupa przyjaciół spotkała się w Cieszynie po to, żeby zawiązać stowarzyszenie i jest po prostu taką grą słów.
15 lat Serfenta surfuje <laughs> i zaczęło się od badań etnograficznych, od twojej osobistej tak naprawdę historii.
Historia naszego stowarzyszenia, nasza przygoda tak naprawdę to jest właśnie taka podróż przez pasję, od pasji do pracy. Tak się super złożyło, że mogę wykonywać to, co kocham w swoim życiu jako pracę zawodową. Jest to połączenie studiów antropologicznych i szkoły rzemieślniczej. Ja skończyłam też Uniwersytet Ludowy Rzemiosła Artystycznego i ta przygoda, ta historia dalej się toczy teraz już z Łucją. <laughs> Razem prowadzimy, zarządzamy Serfentą już jako nie tylko stowarzyszeniem, ale też przedsiębiorstwem.
Ja się pojawiłam w Serfencie chyba już 7. rok nam leci wspólnej pracy, jak zarządzamy Serfentą, która rośnie i która faktycznie zmieniła się z czasem też w przedsiębiorstwo. Opowiadam też o pierwszej podróży Serfenty, która była taką fundacyjną trochę dla bazy wiedzy, która obecnie w Serfencie jest, ale ja w niej nie uczestniczyłam, to znaczy nie ruszyłam plecionkarskim szlakiem Wisły, żeby odnajdywać polskie plecionkarstwo, odkrywać, więc znam to tylko z opowieści i z książki, a jednocześnie czuję, że to, z czym pracuję dziś, już 7. rok, jest bardzo moje. <laughs>
No to jest super tak naprawdę odpowiedź, bo ja się czuję w jakiś sposób jakąś tam, powiedzmy, osobą odpowiedzialną za tą naszą historię, ale jakby różne osoby do nas docierały w trakcie tej przygody naszej 15-letniej już. Łucja zostałaś na dłużej <laughs> i jakby też ogromny wkład wnosisz do Serfenty, bo jesteś odpowiedzialna za tą część komunikacyjną. Czyli wracając trochę do początku, ja po prostu miałam pewien pomysł, zróbmy badania etnograficzne szlakiem plecionkarzy w Polsce, ale na początku muszę przyznać, to uczciwie, w ogóle nie miałam fokusu na to, żeby też o tym opowiadać. <laughs> Jakby nie potrafiłam też tego robić, żeby jakoś dzielić się tą wiedzą, a jakby naprawdę od samego początku, od pierwszej wyprawy etnograficznej, czyli od 2009 roku, ja mogłabym się dzielić ogromem zdjęć, nagrań, opowieści, bo początek był bardzo podróżniczy, reporterski, badawczy. Tymczasem to ten cały materiał zostawał po prostu gdzieś trochę ukryty przez wiele lat później. A Łucja ze swoją taką silną pasją do pokazywania, udostępniania po prostu zaczęła to wypuszczać w świat. <laughs> I to bardzo powoduje, że jesteśmy też widoczne na całym świecie. W zeszłym roku byłyśmy na przykład w Korei Południowej. <laughs> Za nami stoi taka piękna nagroda, którą dostałyśmy za promocję niematerialnego dziedzictwa kultury w miejscowości Jeonju w Korei Południowej. Nagroda nazywa się JPG. To jest to skrót z angielskiego, czyli Jeonju International Award for Promotion Intangible Cultural Heritage.
Tak, i dostałyśmy ją za coś, co robimy teraz, czyli za fokus na zrównoważony biznes w tej naszej rzemieślniczej drodze. I mamy takie uczucie, że to jest i bardzo innowacyjne to, co dzisiaj robimy, to takie skupienie się na rzemiośle w sposób nietradycyjny albo oparty na tradycji, ale przetworzony i taki, który mamy taki fokus teraz, który, żeby eksplodować rzemiosło plecionkarskie tak, żeby ono było dostępne dla każdego. To nie jest jakaś bardzo popularna droga, <laughs> ale tym się teraz zajmujemy, doświadczeniem rzemiosła dla każdego. Jeszcze parę lat temu byłyśmy przekonane, że będziemy sprzedawać kosze i że to będzie nasza droga, bo ludzie tego potrzebują, pragną, bo mamy w Polsce mnóstwo pięknych jeszcze przedmiotów, mamy w Polsce jeszcze mistrzów, chociaż już w starszym wieku i coraz mniejszą grupę. A jednocześnie to, co potem przeszłyśmy na drodze Serfenty, czyli przeprojektowanie usług, tak żeby zbadać potrzeby w tym takim duchu design thinking, żeby zbadać potrzeby odbiorców i dowiedzieć się, czego ludzie potrzebują w rzemiośle dzisiaj. Okazało się, naprawdę wnioski same nas czasem zaskakiwały i okazało się, że to najczęściej nie jest kosz już, że ludzie nie po to do nas przychodzą. Ludzie przychodzą do nas po doświadczenie rzemiosła, czyli dotknąć, spróbować, dowiedzieć się od podszewki, jak coś się robi, zobaczyć, jaki to jest naturalny materiał, podotykać go i mamy taki, <laughs> często słyszymy to jako zwrot od uczestników i uczestniczek, ale sobie odpocząłem na tych warsztatach, bo kiedy ręce pracują, głowa odpoczywa. I to jest taki klucz do dzisiejszego świata, mam takie wrażenie.
Ja bym też dopowiedziała takie trochę tło rzemiosła, dlatego że rzemiosło w ogóle jako pewne działanie na rynku jest taką kojarzoną czynnością z bardzo długotrwałym, wieloletnim procesem. Często jest to też praca ciężka i trudna.
I jakby mamy warsztaty rzemieślnicze, w których pracuje rzemieślnik, w których on wiele, wiele lat uczy się i jakby pielęgnuje swoje rzemiosło. Nie zawsze potrafi się tym też rzemiosłem dzielić, tymi umiejętnościami dzielić. My z kolei, powiedziałabym, zaczarowywujemy to rzemiosło plecionkarskie, dlatego że odeszłyśmy od tego trybu takiego bardzo skupienia się i wyłącznie, raz to co powiedziała Łucja, na produktach, ale też bardzo nam zależy na tym, aby każdy mógł doświadczyć tej przygody z plecionkarstwem, czyli z naszym akurat rzemiosłem. Czyli na przykład ktoś, kto może przyjść po prostu z ulicy nawet na 2 godziny, nawet na chwilę tak naprawdę. My możemy mu opowiedzieć, my jesteśmy w stanie dowolny przedmiot wziąć do ręki, materiał i po prostu pokazać temu człowiekowi, dotknąć, powąchać. Bardzo często te właśnie zmysły u nas są bardzo aktywne i one grają główną rolę, bo jak się do nas wchodzi, do naszego studium tutaj do Cieszyna, to tutaj pachnie. Pachnie słoma, pachnie wiklina, pachnie rogożyna i to już jest pierwszy krok do tego, żeby móc po prostu poczuć się dobrze w tym świecie, w tym kontakcie z naturą tak naprawdę. I to możemy dać. I to jest taki pierwszy krok do miłości do rzemiosła, a później na dalszym etapie. Bo na dalszym etapie właśnie jest ta długotrwała, ciężka często praca, jakby szlifowanie też tych umiejętności plecionkarskich i to właśnie jest przełożone na lata, ale uważamy i to odkrywamy i to właśnie robimy w naszej codziennej pracy, aby tak przełożyć, tak pokazać światu rzemiosło, plecionkarstwo, aby ono było dostępne, aby było piękne dla po prostu każdego, nawet dla małego człowieka. Też prowadzimy warsztaty, nawet dla dzieci.
Najstarszy kosz, jaki jest na świecie, odnaleziony w Izraelu 2 lata temu na pustyni, jest datowany na 10 tysięcy lat. To jest taki kosz dinozaur, przy którym można się poczuć młodo. <laughs> Ale faktycznie my drążymy temat rzemiosła plecionkarskiego już od wielu lat i w wielu krajach. I zastanawiam się, czy coś jest takiego, co specyficznie mnie przykuło w jakimś kraju i ogólnie mam odpowiedź, że tak, bo my wybrałyśmy się, oprócz tego, że badałyśmy całą jakby Skandynawię, na przykład z Norwegią miałyśmy dużo projektów, to dotarłyśmy też na Islandię, żeby zbadać, czy na Islandii istnieją plecionkarze. I znamy jedną plecionkarkę z Islandii, ale ona już nie uczyła się rzemiosła na Islandii. To znaczy, że są miejsca, w których zostały jeszcze piękne produkty, ale już nie ma tego ciągu pokoleniowego nauczania rzemiosła przez starsze osoby dla młodszych.
Ale znalazłam tam, jest takie małe muzeum na południu Islandii, w którym znalazłam prawdziwy skarb, piękne kosze z korzeni oraz takiej trawy, która rośnie przy oceanie. I ja bym chętnie jeszcze podrążyła ten temat, bo raz, że może powiem jeszcze taką ciekawostkę, że plecionkarzem na Islandii, historycznie istniejąca postać, to jest jednocześnie kryminalista i największy łobuz Islandii, Fjalla Eyvindur, który ukrywał się w górach i czasem schodził i wymieniał jakieś dobro. No i właśnie w muzeum w Reykjaviku na przykład jest jeden kosz, jeden jedyny kosz, który prawdopodobnie wyplótł on albo jego partnerka. I no, widziałam go przez szybkę, a chętnie bym podrążyła jeszcze ten temat, zwłaszcza że bardzo lubię tę wyspę i jest piękna. Serfenta nie zaczęła się myśląc o biznesie, a jednocześnie teraz pracujemy biznesowo i przeszłyśmy długą drogę ekonomizacji jako NGOs do tego, żeby utrzymać się same. W którymś momencie, jakby kiedyś były granty, kiedyś były różne pomysły, ale w którymś momencie wiedziałyśmy już, że chcemy z tego zrobić swoją stałą pracę i jeżeli chcemy nad tym spędzać 8 godzin dziennie przynajmniej, a często spędzamy więcej, i włączyć w to innych ludzi i przede wszystkim, jeżeli chcemy my mieć dobre wynagrodzenie i też sprawić, że inni ludzie pracujący z nami będą mieć dobre wynagrodzenie, instruktorzy rzemiosła, mistrzowie, od których kupujemy czasem produkty, no to po prostu musimy wymyślić sposób, żeby to stało się naszym życiem, naszym biznesem, naszą pracą, co trochę zawsze jest niebezpieczne, kiedy pasja się staje pracą, ale w naszym akurat przypadku zadziałało to dobrze. I zaczęłyśmy szukać dróg do tego, jak przekuć tą bazę wiedzy i doświadczenia, którą najpierw Paulina, a potem wszyscy razem gromadziliśmy, na to, żeby po prostu przynosiło to pieniądz. Mam takie wrażenie, że w Polsce słowo biznes ogólnie jest trochę zaczarowane i ludzie się go boją, że jakby tak trochę nieufnie podchodzą, nie? Zwłaszcza jeżeli coś jest pełne ideologii, misji, ale jednak zarabiasz na tym pieniądze, to czy na pewno robisz to w sposób przejrzysty, zrównoważony? Jakby no, staramy się zrozumieć też te obawy, a jednocześnie już nie wstydzimy się mówić, że po prostu Serfenta zarabia na siebie, jesteśmy niezależne od grantów. Zeszły rok był pierwszym rokiem od 15 lat, kiedy całkowicie zarobiłyśmy na swoje utrzymanie i jesteśmy z tego bardzo dumne. W Serfencie mamy model biznesowy, którego jesteśmy współautorkami razem z Ulą Szwed, która jest doradczynią biznesową i która pracowała z nami i pracuje przez wiele lat, bo to nie jest tak, że my tą wiedzę miałyśmy. Biznesu można się i podejścia biznesowego nauczyć. Opiera się to głównie na tym, że uczy się liczenia. <laughs> Liczenia różnych rzeczy w działalności gospodarczej i w swojej pracy. I my z Ulą przechodziłyśmy długo taki proces doradczy i we trójkę stworzyłyśmy model biznesowy, który nazywa się Od badań do biznesu.
Od badań etnograficznych, bo tak się zaczęło, potem było badanie potrzeb, przeprojektowywanie, stosowanie różnych metod związanych z design thinking, pracowanie na przykład na personach, jest takie ćwiczenie i taka metoda. No i doszłyśmy do takiego momentu w drodze Serfenty, kiedy po prostu oferujemy usługi. One są nowoczesne, one są innowacyjne, one są bardzo blisko potrzeb człowieka. I widzimy, że to działa, że ten model biznesowy działa i to jest ogromne uczucie satysfakcji. <laughs> Żeby dołączyć do świata Serfenty, trzeba mieć na pewno otwartą głowę, chęć poznania światów, których się nie zna, bo tak jakby myślę, że to jest cały świat, że to nie chodzi tylko o poznanie produktów, ale poznanie, kto za nimi stoi, jaka w nich jest wartość, poznanie, doświadczenie tego rzemiosła przede wszystkim. Ale są też osoby, które chcą od nas po prostu wiedzy i chcą nas posłuchać, chcą, żebyśmy poprowadziły jakiś wykład i to też na przykład wystarczy.
Serfenta jest jedną z trzech organizacji akredytowanych przez UNESCO w całym kraju. Też jako jedna z trzech została wyróżniona w zeszłym roku koreańską nagrodą GIPG. Trzy organizacje, trzy nagrody przydzielono właśnie za promocję dziedzictwa niematerialnego.
Jeszcze Bośnia i Hercegowina była na podium oraz Filipiny. No i my faktycznie pojechałyśmy, fizycznie miałyśmy zaproszenie do Korei Południowej, do Jeonju, gdzie wiecie, wchodziłyśmy na scenę i trochę się czułyśmy, jakbyśmy odbierały Oscara niematerialnego dziedzictwa kultury. Światła, muzyka, film w tle, burmistrz ściskający dłoń, nagroda
Wszystko po koreańsku.
z laki i pereł, którą otrzymałyśmy. I jakby to była nagroda za całokształt, za 15 lat pracy Serfenty. I za ten fokus na ten biznes, w którego kierunku cały czas nas ciągnie. Czujemy się też ogromnie docenione, ale cieszymy się z każdej aktywności, kiedy ktoś do nas przyjeżdża i interesuje się naszą pracą. Na przykład bardzo się cieszymy, że Muzeum Śląskie też się interesuje naszą pracą i chętnie z nimi współpracujemy.
Może możemy zaistnieć też w naszym regionie, bo to co prawda nasza praca ma taki walor międzynarodowy i do nas dociera bardzo dużo ludzi z zagranicy, ale ważne jest też, żeby istnieć i współpracować z partnerami tutaj na Śląsku. Więc z przyjemnością brałyśmy udział w szychcie kreatywnej. Prowadziłyśmy nie tylko właśnie doświadczenie rzemiosła w muzeum, ale również brałyśmy udział w debacie o przyszłości rzemiosła. To jest coś, co z chęcią robimy i z chęcią zabieramy głos. Myślę, że a propos przyszłości rzemiosła, to jak najbardziej mamy dużo do powiedzenia i staramy się tą przyszłość tworzyć.